Witam serdecznie, Liliana to moje imię. Witam na kanale Active Care. Ten kanał proponuje lekcje języka niemieckiego dla opiekunów osób starszych, na przykład w Niemczech. Przypomnę, że jest to ten poziom komunikatywny, a więc nie rozmawiamy o gramatyce, uczymy się konkretnych zwrotów po to, żeby je od razu wykorzystywać. Lekcja dziesiąta brzmi: Ich finde es echt schade. I tu zaczynamy od czasownika finden. W takim znaczeniu finden, kiedy chcemy wyrazić jakiś osąd, chcemy coś powiedzieć na temat jakichś zdarzeń czy swojej osoby. Ten, to, to słowo można za, zastąpić wieloma innymi, które są tak jak w języku polskim używane, na przykład ich denke, myślę, że, albo meiner Meinung nach lub ich bin der Meinung, albo na przykład jeszcze możemy powiedzieć taki bardzo ładny, elegancki zwrot jest meines Erachtens, to taki troszkę wyższy poziom w dyskusji. Ale również w języku potocznym właśnie będziemy korzystać ze, z tego czasownika finden, który, przypomnę, generalnie ma znaczenie znaleźć coś, ale w tym znaczeniu będzie uważać za coś, uważać coś za coś i w takim znaczeniu właśnie będziemy tych zwrotów używać. Na przykład powiemy, zadając jakieś pytanie w stosunku do jakiejś rzeczy lub osoby. Albo wyrażamy żal lub ubolewanie. Albo wyrażamy nasze zdenerwowanie, tak też może się znaczy, zdarzyć, a więc nasze negatywne emocje, lub wyrażamy nasz zachwyt, co bardzo lubię, bardzo pozytywna emocja, i ogólne wyrażanie opinii swojego zdania na jakiś temat. Zaczynamy od takich bardzo typowych dialogów, jak zwykle gotowy zwrot, którego możemy się nauczyć na, pa- na pamięć. Powiemy tak: szkoda, że już wyjeżdżasz. Czy szkoda, że już jutro wyjeżdżasz nawet. Miejmy nadzieję, że wrócisz. Ich finde es echt schade, dass du schon morgen wegfährst. Hoffentlich kommst du wieder. Ich finde es echt schade, dass du schon morgen wegfährst. Hoffentlich kommst du aber wieder. Ja też żałuję. To był dla mnie dobry czas, albo nawet bardzo dobry czas. Ich finde es auch schade. Das war eine sehr gute Zeit für mich. Ich finde es auch schade. Das war eine sehr gute Zeit für mich. Pojawiamy się w nowym domu i oczywiście gospodarze chcą nam zaprezentować dom i zapytają mnie, jak Ci się podoba nasz dom? A my, yy, to pytanie po niemiecku będzie brzmiało: und wie findest du unser Haus? Czyli pytamy o opinię. Bardzo przytulny. Cieszę się, że tutaj właśnie trafiłam. Sehr gemütlich. Ich freue mich, dass ich hier sein darf. Sehr gemütlich. Ich freue mich, dass ich hier sein darf.
Sytuacja, która pewnie się może zdarzyć, usłyszymy od rodziny naszego podopiecznego czy naszej podopiecznej: dogadujesz się jak ty nikt z moją mamą. Co sądzisz o niej? Du kommst wie niemand mit meiner Mutter klar. Wie findest du sie? Du kommst wie niemand mit meiner Mutter klar. Wie findest du sie? Anne ma świetne poczucie humoru. I to mimo swojej choroby. Zadziwiające. Anne hat wirklich Sinn für Humor. Und dies trotz ihrer Krankheit. Echt bewundernswert. Anne hat wirklich Sinn für Humor. Und das trotz ihrer Krankheit. Echt bewundernswert. Możemy usłyszeć pytanie, nie jest ci tutaj zimno? I tu właśnie użyjemy znowu czasownika finden. Findest du es nicht kalt hier? Findest du es nicht kalt hier? Nie, mam pod spodem ciepły sweter. Nein, ich habe einen warmen Pulli drunter. Nein, ich habe einen warmen Pulli drunter. Nasza podopieczna jest zmęczona i tak nie bardzo wie, jak to zasygnalizować, ale powie, czy nie będzie ci przeszkadzać, jak pójdę teraz spać? Findest du etwas dabei, wenn ich jetzt schlafen gehe? Findest du etwas dabei, wenn ich jetzt schlafen gehe? Ależ skąd? Idź i nie pytaj więcej o takie rzeczy. Ach wo? Geh einfach und frag mich bitte nicht mehr nach solchen Dingen. Ach wo? Geh einfach und frag mich bitte nicht mehr nach solchen Dingen. Dodam, już kiedyś na wcześniejszej lekcji wspominałam, słowo bitte i danke w języku niemieckim występuje niezwykle często. Także nawet ten zwrot, ach idź, idź spać, po prostu nie zawracaj głowy, nie, nie pytaj mnie więcej o takie rzeczy, tu je, musi pojawić się słowo bitte. Powtórzę jeszcze raz, ach wo, geh einfach und frag mich bitte nicht nach solchen Dingen. I jeszcze taka sytuacja, która może być mało przyjemna. Opiekun czuje się dziwnie i mówi na przykład, to nie w porządku, że ciągle mnie postponujesz. Ich finde es nicht in Ordnung, dass du mich ständig zurücksetzt. Ich finde es nicht in Ordnung, dass du mich ständig zurücksetzt. Ale opieku, podopieczny jest jednak troszkę bardziej agresywny i mówi, a ja uważam, że to nie fair, że rządzisz się tak bezceremonialnie w moim domu.
Und ich finde es nicht recht, dass du ganz ungeniert in meinem Haus herumkommandierst. Und ich finde es nicht recht, dass du ganz ungeniert in meinem Haus herumkommandierst. Również nasz zleceniodawca może zapytać, czy są sytuacje w opiece, które odbierasz jako nieznośne, bo przecież takie się mogą zdarzyć. I pytanie będzie brzmiało: Gibt es Situationen in der Pflegearbeit, die du unerträglich findest? Gibt es Situationen in der Pflegearbeit, die du unerträglich findest? No i niestety z żalem musimy przytaknąć. Powiemy, niestety tak. Zdarza się na przykład, że niektóre rodziny są skąpe i dają za mało pieniędzy na jedzenie. Leider schon. Es passiert zum Beispiel, dass manche Familien geizig sind und zu wenig Geld für das Essen geben. Leider schon. Es passiert zum Beispiel, dass manche Familien geizig sind und zu wenig Geld für das Essen geben. I właściwie na tym koniec, ale jeszcze chciałam podsumować ten czasownik finden. Powtórzę jeszcze raz to, że finden znaczy po prostu znaleźć, ale w tym znaczeniu uważać za i tak dalej. Po polsku powiemy, co uważasz na ten temat. Po niemiecku jednak nie będzie to pytanie was, tylko wie findest du es? To jest dosyć ważne, żeby tak to sobie zapamiętać. I na, w odpowiedzi będzie ich finde es, ten zaimek es włączymy, ich finde es schön, ich finde es nicht schön, ich finde es langweilig, ich finde es furchtbar. Tak będziemy mogli za, to zaakcentować. Również powiemy, możemy uzupełnić to zdanie spójnikiem das i wtedy uzupełniamy zdanie. Na przykład ich fände es super, dass wir uns hier treffen. A więc takie uzupełnienie ze, ze zdaniem podrzędnie złożonym, zaczynającym się od spójnika das. Kiedyś już o tym wspominałam, to on powoduje, że czasownik idzie na końcu zdania, na koniec zdania. No i właściwie na tyle. Ja muszę jednak to skomentować po swojemu. Ich finde es fantastisch, Fremdsprachen, speziell Deutsch, zu lernen. Bis bald, wir lernen weiter. Tschüss!